Cześć kochani, z tej strony Julka i witajcie na kanale Chaotycznie. Mamy dzisiaj walentynki, a ja spędzam je sama. But it's okay. I'm not sad about it, okay, żeby nie było. I ogólnie jakoś inaczej planowałam sobie ten dzień. No i też jest prawie siedemnasta, ale stwierdziłam, że nagram sobie vloga z dzisiejszego dnia i z jutrzejszego dnia. Tak, dla zabawy, bo dawno też nie było mnie tutaj. Może taki update'ik mój życiowy. Jestem w trakcie stażu na studiach, takiego copywritingowego. Jest okej. Miałam problemy małe z ogarnieniem tego, ale już jest w porządku. Idę właśnie jutro, jutro odebrać umowę podpisaną. Przeczytałam już w lutym pff, cztery książki? Pięć? Nie wiem nawet. Przeczytałam sześć, znaczy w sumie pięć książek i jeden dodatek do książki. To jest mój tablet, który sobie wzięłam. E... Pięć książek i dzisiaj w nocy y, przeczytałam Better Than y, The Prom albo Better Than Prom. Better Than The Prom i to był taki dodatek do um, Better Than The Movies, czyli, czyli mojej ukochanej książki Lepiej niż... O Jezu, się uderzyłam. Lepiej niż w filmach, ale to bardzo dobrze wiecie, bo ja cały czas gadam o tym. I moim planem na dzisiaj był reread tej książki, ale jakoś się pozmieniało, przez to, że mam też staż do późna i e, faktycznie, no praktycznie kończę go zaraz. No i trochę nie mam czasu. I stwierdziłam, że zrobię sobie dzisiaj mały spacer zaraz po stażu i chyba no, pójdziecie pewnie ze mną. Potem wrócę do domu i zrobię sobie czekoladę do picia, bo ostatnio sobie ją zrobiłam i she was delicious. Myślałam, żeby sobie pójść też dzisiaj kwiaty kupić, ale zrobię to jutro, bo ja nie chcę być oceniana przez tych ludzi, że nie wiem, że sobie kupuję sama czy coś. <laughs> Więc no, taki jest plan. Zaraz skończę staż, jeszcze mam zadanie do zrobienia jedno i potem, i potem co? Potem zobaczycie, no, co mam powiedzieć. Brakowało mi tego, lubię gadać do telefonu. <laughs> Czasem zapominam, jak fajnie jest. Tylko gorzej z montowaniem, wiecie, bo potem mi się już nie chce tego robić. Ale no. Ogólnie, bo nagadałam się, nagadałam, ale zapomniałam wam powiedzieć, co ja w ogóle czytam teraz. <laughs> I tak, jestem w trakcie audiobooka pierwszej części Hrabi Monte Cristo. Jestem jakoś na dwudziestym dziewiątym rozdziale. I fantastycznie się bawię, serio, strasznie wciągająca jest ta książka. Ale myślę, że gdybym czytała ją tak, wiecie, w papierze, to nie, nie byłoby mi tak fajnie, jak jest, jak słucham audiobooka. I, i uwaga, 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 bo to jest, to jest wielkie, naprawdę, to jest wielkie. Po półtora roku od zakupu tej książki wzięłam się za nią w końcu, bo w marcu wychodzi serial.
Już zgadliście, już wiecie, co za książka? Dokładnie tak, to jest J D, J, D, to jest Daisy Jones and the Six. No co ja mogę wam powiedzieć, jakby szczerze, no na razie nie, nie podoba mi się aż tak. Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie, serio. Proszę, nie bijcie mnie. Ale ja też jestem, wiecie, sześćdziesiąta chyba trzecia strona? No, sześćdziesiąta trzecia strona, tyle. No i na razie się po prostu czuję, jakbym czytała biografię jakiegoś zespołu. I chyba to tak wyglądać ma. Tak mi się wydaje, mnie <laughs> przynajmniej. No ale jest w porządku, ciekawe. Nic specjalnego na razie mi się tutaj nie wydarzyło, ale zobaczymy. Zobaczymy. Bo dalej biorę udział w dwanaście miesięcy challenge, czyli każdego miesiąca do grudnia czytam jedną książkę, która jest wybrana tam w tej grupie książek, które zostały wybrane przeze mnie. No i już przeczytałam stamtąd Despite Your Imperfections od Łabęckiej Marty. No i teraz trafiło na Daisy Jones. Jezus Maria! Jestem właśnie po takim, po jednym telefonie, na który czekałam w sumie i bardzo się nim stresowałam. Takie, Jezus Maria, takie rzeczy się dzieją, że ja, nie, ja bym w życiu nie pomyślała, że to, że ja sobie robię różne swoje rzeczy, że to tak mi się uda. A, to so exciting! Nie mogę wam powiedzieć jeszcze, jeszcze o co mi chodzi, ale myślę, mam nadzieję, że się niedługo dowiecie, bo to jest, to jest tak ekscytujące, że mnie po prostu nosi, ręce mi się trzęsą, chce mi się płakać ze szczęścia. Spełnienie marzeń jest niesamowicie cudownym uczuciem. Spełniajcie marzenia, kochani. Witam w mojej kuchni. Hałas, który słyszycie, to jest zmywarka i niestety nie mam go jak wyciszyć, ale damy radę i z tym. Tutaj wisi obraz. <laughs> Obraz zrobiony przez Nat. Nat pewnie wszyscy znacie. Będziemy robić, moi drodzy, naleśniki. Jako że mamy dzisiaj walentynki, a ja chcę je spędzić na słodko, to stwierdziłam, że zrobię naleśniki. I z tej okazji mam kupione rzeczy, których zazwyczaj nie kupuję i nie jem. Więc nutelkę po burżujsku, nie po studencku, serek bez laktozy, jako twarożek, chociaż połowa. I do picia, jednak nie będę robiła tej czekolady, bo jakbym zrobiła tą czekoladę, bym się chyba zasłodziła, więc kupiłam sok pomarańczowy. Niesponsorowane. <laughs> Albo pokażę Wam, jak to robię, albo nie. I po prostu Wam pokażę już gotowe, jakby zrobione. Bo nie jestem najlepsza w to. <laughs> Tak samo chciałam nagrać klipy, jak idę, ale nie dość, że było ciemno, jeszcze jacyś ludzie za mną szli i nie byłam w ogóle gotowa na to, żeby pokazywać innych na kamerze i po prostu tego nie zrobiłam. Ale no. Jeszcze wam powiem, że dzisiaj specjalnie kupiłam mąkę tortową, bo nie mam, bo nie korzystam zazwyczaj. A teraz kupiłam. Mam inne, mam ryżową, mam jaglaną, ale to wiecie, tak, tak nic nie przebije pszennej zwykłej, nie? Ja tak po prostu będę gadać w trakcie robienia, musicie mi wierzyć na słowo, że mieszam tutaj rzeczy. Ale no, jakby się mi ktoś zapytał o measurement, to bym nie powiedziała, bo robię to na oko. I jak wyjdą, to wyjdą, jak nie, to nie. Bo słyszałam, że człowiek uczy się na błędach, także Jul najwyżej <laughs> nauczy się na błędach. Dobra, mam mąkę, mam sól. Potrzebuję olej i jajka. Mam. Z jajkami się wiąże zabawna historia, bo byłyśmy wczoraj z nas w Żabce wieczorem i kupowałam jajka jakoś o dwudziestej. I to było zabawne dla mnie. I pan mi życzył smacznej jajecznicy. E, muszę tam wrócić i powiedzieć, że zjadłam sobie dzisiaj rano i była pyszna. <laughs> No nie wiem, taki fun fact. Wiem, że jest jeszcze mleko potrzebne i olej, ale to dodałam na razie Jojo jedno. I teraz wezmę... To jest jeszcze dobre? Chyba tak. I jeszcze dam na oko oleju. <laughs> No i teraz, uwaga, uwaga. Muszę tak, żebyście widzieli, że ja mieszam. <laughs> Stanę na palcach. <laughs> Jakby nie mam... No nie mam, no nie będę tutaj statywu ustawiać, żebyście patrzyli, jak ja sobie robię żarcie, no bez sensu. Wrócę do was, jak już zrobię coś. <laughs> Coś więcej niż ciasto. Guys, I don't know if you're ready for this. To jest absolutnie największy talerz naleśnikowy, jaki sobie zrobiłam ostatnio. Ale mam tutaj, wiecie, takie z serkiem, z serkiem i z dżemem wiśniowym, i z nutellą i z bananem. Normalnie luksusowo tu jest, na maksa. I teraz chyba zamiast oglądać film, zjem sobie po prostu jako kolację i włączę sobie Multiego, bo ym, teraz do jedzenia oglądam gameplay Multiego, jak gra w Hogwart. Hogwarts Legacy! Więc ym, chyba tak zrobię. <laughs> Musiałam wyłączyć, bo psuję za dużo przekleństw, więc no, ale chciałam pokazać, że piję soczek pomarańczowy, najlepszy, z Marii i z Ashtonem z Bez Przyszłości, który przyszedł do mnie w boksie. Najpiękniejszy na świecie, kocham go bardzo.
Dzień dobry, przychodzę z update'em pofilmowym i to takim szybciusim, bo jest pierwsza siedemnaście, trochę mi się przedłużyło życie. <laughs> I dopiero teraz skończyłam oglądać Someone Great i powiem wam, że no, wypłakałam dużo, ale bardzo fajny film i myślę, że to nie jest jedyny raz, kiedy go oglądam. Było trio takich przyjaciółek, one były takie świetne razem. Najchętniej to bym obejrzała to jeszcze raz, ale mam staż jutro, więc teraz no. Kima, moi drodzy. Cześć kochani, jest jakoś jedenasta już, no za trzy minuty. Zdążyłam już zrobić jedno zadanie na stażu, jest odesłane. Zaraz się będę musiała ubrać w całości, bo mam spodnie z piżamy na sobie i pójść po papiery na uniwersytet. I jeszcze się z tatą dzisiaj widzę, przyjeżdża do mnie z książkami, które przyszły do domu. Nie mogę się doczekać, bo pewnie pójdziemy sobie gdzieś na kawę i fajnie, bo ja lubię. Mam nadzieję, że wasz dzień się mija dobrze. Yy, mamy dzień po walentynkach, a ja to znaczy, że jutro jest szesnasty, a to znaczy, że jest tłusty czwartek, więc będę świętować to jak należy, czyli jedząc milion pączków. Dodatkowo jeszcze w ogóle biorę udział w takim, no właśnie nie wiem, czy to jest maraton czytelniczy, ale tłuste czytanie od Slowbook na Instagramie. I to jest taki challenge, gdzie czyta się tylko książki grube. To jest bardzo szeroko pojęta sprawa. No i tak, ja już przeczytałam yy, Wszystkie drogi prowadzą do Ciebie. Przeczytałam yy, The American Roommate Experiment i Crave. Już, to są trzy, a mam cztery założone, bo chciałabym przesłuchać do końca lutego całego Hrabiego Monte Cristo pierwszą część, ale zobaczymy, jak to będzie, bo ja sobie słucham tak dwa rozdziały dziennie, więc wątpię, żebym zdążyła. Dzień dobry kochani, wracam właśnie z kawy z tatą. Było fajnie, ale oczywiście nie nagrałam nic, bo ja mam głowę gdzieś daleko, nie tutaj. Ale no, wracam teraz do domu i no, to tyle. Okej, dzień dobry, właśnie wróciłam do domu, będę sobie robić zdjęcia do kosiarzy. Update'cik mały. <laughs> Przyszłam wam powiedzieć, że zrobiłam już zdjęcia, zrobiłam wszystko, co miałam, a dodatkowo jeszcze dostałam <laughs> dostałam zielone światło i już sobie podniosę. O, zielone światło, bo mam wam do przekazania informację pewną, o której w ogóle mówiłam tu wczoraj i mówiłam, a nie wiem kiedy powiem, no mogę powiedzieć dzisiaj, że oficjalnie będę prowadziła TikToka wydawnictwa Imagine Books.
That's so exciting! Ja o czymś takim marzyłam po prostu od zawsze. Niekoniecznie o prowadzeniu Insta- prowadzeniu TikToka wydawnictwa, ale o działaniu w internecie i o pracy takiej. I to jest niesamowite. Ja już się popłakałam, jak będzie siedemnasta, za jakieś piętnaście minut, to też będę płakać, bo wtedy oficjalnie puszczę tą wiadomość w świat. And I'm so excited and scared. Ale bardzo się cieszę. Damn. Golden hour. <laughs> Łapy mi się trzęsą, jestem cała w emocjach, więc jak tylko wybije siedemnasta, ja dodaję to, a potem e, robię sobie coś do jedzenia i chilluję do końca dnia, bo jestem tak wyczerpana emocjonalnie, że ja potrzebuję sobie zrobić, nie wiem, reset albo jakiś power nap, bo o mój Boże, <laughs> it's so exciting. <laughs> Jest, moi drodzy, siedemnasta dwadzieścia i ja jestem po ogłoszeniu tego i już się uspokoiłam, troszkę się popłakałam i troszeczkę też ręce mi się trzęsły, już jest dobrze. Nawet nie, nie macie pojęcia, jak bardzo się cieszę. Idę w końcu sobie zrobić obiad, bo cokolwiek do jedzenia i e, zamierzam odpocząć. Dzień dobry, kochani. Jest aktualnie dwudziesta druga. Ja już umyta. Znalazłam tutorial, jak zakręcić włosy, ale trochę go, jakby trochę inaczej to zrobiłam. I nie wiem, czy wyjdzie coś z tego. Znaczy może z tego tak, ale z tego zobaczymy. Ale no, tak właśnie to wygląda. Fajnie, zobaczymy, czy się wyśpię. Mam nadzieję, że tak. Mm, aktualnie chyba sobie zrobię herbatę i usiądę na łóżku. Znaczy położę się i będę czytać. Albo zamiast czytania po prostu włączę sobie audiobook Hrabiego Monte Cristo. A potem będę jednocześnie robiła na szydełku. Tak mi się w sumie najlepiej słucha. I myślę, że słownie się już z wami tutaj pożegnam, bo, bo nie wiem, czy będę pamiętała, żeby zrobić to później. Ale no, dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że nie wynudziliście się bardzo. I co? I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!